Liza, co się stało?
Dwoje dziwaków w kostiumach halloweenowych ukradło mi losy. Teraz nie zbierzemy pieniędzy na mundurki. Cały rok ćwiczeń na marne.
O, nie martw się. Na pewno nic nie poszło na marne. Poza tym zdaje się, że wiem, co to byli za dziwacy.
Naprawdę?
Mhm. Dokończ zawieszać tę szarfę, a ja odzyskam twoje losy. Dziewczyny! Lizie skradziono losy na loterię i zgadnijcie, czyja to robota. Podpowiedź. Dziwacy w dziwacznych kostiumach. Chyba czas, żeby to, co dzisiaj ćwiczyłyśmy, wprowadzić w życie. Amaru, przelecimy się?
Jak one mogły nam to zrobić?
Spokojnie, Praxina!
Natychmiast oddajcie nam losy!
Mamy poważniejsze sprawy na głowie niż jakieś głupie losy. Cokolwiek to jest.
Jak podlizywanie się waszemu mistrzowi, którego rozkazów nie umiecie wykonać?
Tak!
Nie!
O!
Na tym polega nasz problem. Nigdy się ze mną nie zgadzasz!
Przecież to ty się ze mną nigdy nie zgadzasz!
Och, no i znowu się ze mną kłócisz. Nic dziwnego, że Gramor nie chce więcej nas widzieć. Ta tragedia to twoja wina!
To dziwne. Nawet nas nie zaatakowali.
Wiedziałam! To był podstęp, zdradzieckie bliźniaki.
A, to są te sławne księżniczki. No, wreszcie się spotykamy. Jesteśmy Danos i Kakos. Przygotujcie się na upokorzenie.
Wszystko z wami dobrze?
Aha. Crystal Ignis!
<laughs> Co się dzieje? Nie chcecie się z nami trochę pobawić? Anti! Furdo!
Moja moc maleje.
Doskonale zgrani. Jeden zaczyna zaklęcie, drugi kończy. O! Ty nie jesteś Praxina!
Krista Testu!
Akros! Katas!
Nie wiem, co to za jedni, ale są dobrzy.
Uważasz, że tego nie zauważyłam?
Ja tak na wszelki wypadek.
Uff.
Wyciągnęliśmy księżniczki dokładnie tam, gdzie chcieliśmy. Wszystko idzie zgodnie z planem. Dały się głupio zwabić na współczucie dla innych. Nawet byłoby mi ich trochę żal, gdyby to nie było zabawne. <laughs>
Och, Baines, jakże miło usłyszeć chociaż raz dobre wieści. Teraz żałuję, że nie zdecydowałem się wcześniej i nie zastąpiłem nieudaczników Mefista i Praksiny tymi zdolnymi chłopcami. <laughs>